Dzień dobry, dzień dobry, Julia Przezięk i ze mną Ludwiczek Top Top News, witaj.
No cześć, Juleczko, witam.
Ludwiczek, co się stało z kanałem Top Top News? Gdzie ty zniknąłeś na te parę miesięcy?
No stęskniłem się, to mówię, przyjadę, nie do ciebie. <laughs>
Ale co się stało, że ciebie nie było przez tyle czasu? Opowiadaj.
No to bardzo prosta przyczyna, potrzebowałem przerwy.
Czyli rozumiem, że to już było wypalenie zawodowe?
Nie wypalenie, w sensie przestało mi sprawiać przyjemność robienie wywiadów, oglądanie gali, już mi się nie chciało tego robić. A jak raz nie pojechałem, to od razu mi się zachciało bardzo. <laughs> I zatęskniłem w ogóle za tym całym miejscem, za tym wszystkim. No wiesz, też mnie denerwował, sama wiesz, jak tu jest. To jest jeden wielki wyścig szczurów po prostu. Łapanie, dosłownie zabijanie się o każdego, kurwa, gościa do wywiadu, czy gościówy do wywiadu jest duże tutaj. <laughs>
Ale zawsze miałeś, wiesz, gdzieś tam swoje takie miejsce, jakieś aranżacje zrobione, a teraz gdzie to wszystko zniknęło? Zmieniasz styl, słuchaj?
Ja dalej mam aranżację swoją, dalej jestem Ludwiczkiem.
No koszul jest, ja widzę!
<laughs> Wiesz, ostatnio troszeczkę trenuję, nie? Więc wiesz.
Ej, ja widziałam, chyba coś mi przemknęło na Instagramie, jakaś dieta, ty jakaś coś tam, jakieś treningi.
<laughs>
Czy Ludwiczek się szykuje na Leksio?
No widać troszkę, czy nie widać? <laughs> Na Leksia to może nie, znaczy nie wiem, na razie nie mam przeciwnika. Jak ktoś chce się pizgać, to chętnie mu <laughs> wpuszczę w pierdol. <laughs> Ale no, na razie sobie trenuję, znaczy teraz troszeczkę zatrzymałem treningi, bo mam dyplom w szkole, robię licencjat, gramy spektakl, no, 28 czerwca.
A kim jesteś w tym spektaklu?
Wiesz co, to jest w ogóle gramy Dogville Larsa von Triera i ja gram postać Jazona, jest to postać chłopca, który ma tak 8-10 lat i...
No to pasujesz.
Tak, tylko właśnie to jest najgorsze jest w tym wszystkim, że nie mogę tam grać jako siebie, jako dziecka, tylko to jest postać, która ma jakieś dziwne wymysły seksualne i jakiś inaczej po prostu widzi ten cały świat. Tak z perspektywy dziecka po prostu w osobie dorosłej.
To nie musisz grać.
<laughs>
To nie musisz dużo grać.
No wiesz co, niestety, kurwa, bardzo dużo muszę tam grać. <laughs>
Okej, a powiedz, Ludwiczek, już się stęskniłeś i teraz będziesz już na każdej gali, czy jak to teraz będzie wyglądać?
Nie wiem, czy na każdej, no póki co planuję w najbliższe, no najprawdopodobniej Prime, jestem tutaj, pewnie się widzimy na Fejmie, a nie wiem jeszcze jak inne gale. Na razie nie planuję nigdzie indziej jechać.
A jeśli chodzi o to, co tworzysz, ten content, on zostaje cały czas, te takie krótkie wywiady i te takie uszczypliwe, wiesz, pytania typowo do konkretnego zawodnika, czy lekko to się zmienia?
No oczywiście, że to zostaje, wiesz, ja po pierwsze musiałem sobie przez ten cały czas uświadomić, co ja tutaj robiłem, czy ja tutaj byłem, kurwa, dziennikarzem, jak ty, czy każdy tutaj inny zadający pytania, czy byłem gościem, który przyjeżdżał robić swój content i jakby kocha tych zawodników, którzy tu walczą i po prostu jest ciekawe, jak oni się zachowują w innych sytuacjach, niżeli postawionymi przed pytaniami, jak ci idzie walka, jak ci idą przygotowania, czy coś, więc zostaję dalej cringe'owym Ludwikiem. <laughs>
Okej, a w takim razie Patrz, już Tarzan się tutaj wpycha do nas.
Nie, on chce się napierdalać, wiesz?
Co, chcesz walki? Chcesz walki?
Co? No. <laughs>
Może z Tarzanem byś się zostawił.
Nie, on jest za miętki w uszach, wiesz? <laughs>
No dobra, a czy ty masz w ogóle, wiesz, kogoś takiego upatrzonego, z kim byś chciał zawalczyć?
No, wiesz, jest dużo osób, z którymi chciałbym zawalczyć. Parę osób na razie myślę, że nie jest w moim zasięgu, bo Pączek myślę, że potrzebowałbym dużo trenować. Wardęga myślę, że na razie nadaje się do nitra bardziej, chociaż też chętnie bym z nim zawalczył. A nie wiem, może jakiś Mr. Krycha chciałby zostać w pierdol, bo na mnie nie robi wrażenia, nie no, żartuję. <laughs>
Robi wrażenie!
No, chciałem z Ulfikiem zawalczyć też, ale Ulfik mówił już na aferkach, że nie chciałby się ze mną bić. Więc no, jak się ktoś
To będzie, to będzie!
znajdzie, no fajnie by to by był realny konflikt, ale ja jestem kurwa tak bezkonfliktowym człowiekiem, że u mnie po prostu to się kończy w minutę, nie? Rozumiesz? Nie ma żadnych więcej dłuższych konfliktów. <laughs>
LUDWICZEK, słuchaj, a w ogóle kto przygotowuje tobie te pytania? Czy ty przygotowujesz wszystkie pytania na swój kanał sam, czy ktoś ci pomaga?
Dobra, to teraz powiem ci, jak wyglądało to przy nej... Dobra, przepraszam. Nie, bo jak tak chciałem z nią porozmawiać, a nie <laughs> Z Julką rozmawiam, nie z tobą.
Pierś do przodu!
<laughs> Dobra, jakie jeszcze raz było pytanie?
Czy przygotowujesz sam pytania, czy ktoś ci pomaga?
A, tak. No to ja ci opowiem, jak wyglądało to teraz przy przygotowaniu do tego High League'a.
No.
Więc 2 tygodnie temu, myślę, usiadłem sobie sam wieczorkiem i poświęciłem tak 2,5 godzinki na research, na rozpisanie sobie już pytań wszystkich do zawodników. Tak zrobiłem sobie po pięć pytań dla każdego, w sensie pytań, takich no żartów po prostu, bo pytania mam wyjebane. <laughs> Chodzi mi o żarty, zapisuję sobie te żarty, a potem pojechałem do Wojtka, posiedzieliśmy jeszcze sobie z Łukaszem również 2 godzinki i wybieraliśmy, które się nadają, które się nie nadają, dopisaliśmy jeszcze, jak coś wpadło ciekawego, więc tak w sumie to wyglądało. Więc głównie to ja piszę teraz.
Ej, Wojtek w sumie, kiedy ja was ostatni raz widziałam?
<laughs>
Chyba na ostatnim High League'u właśnie, nie wiem, czy nie wtedy. I Wojtek wtedy jeszcze robił jakieś vlogi, jakieś coś odcinki, ale teraz też tak jakby chyba zniknął.
Tak, SKTM-a. Na fejmie ostatnim to było. No, jeszcze poprzednim.
No właśnie, no i co z Wojtkiem w takim razie?
No. A niedługo wchodzi bardzo duży materiał na kanał Wojtka też.
Oj, Wojtek!
<laughs> Zapraszam wszystkich na kanał Wojtka oczywiście. No, my też teraz robimy, znaczy się, mamy trochę przerwę od robienia synów koleżanki twojej mamy. <laughs> Wszystkie rzeczy przeszły na Oj Wojtka, no bo najzwyczajniej w świecie my też to mówimy otwarcie, nam się to totalnie nie zwracało, nie wychodziliśmy totalnie na zero i bardzo chcemy wrócić do tego kontentu, bo to jest coś, co nam sprawiało totalnie dużą frajdę i bardzo chcieliśmy to robić.
Myślę, że nie tylko wam.
O, super. <laughs> Tobie też?
No mi też, no oglądałam, no kurde, Ludwiczek.
Oglądałaś? Byłaś fanką? No, to super. <laughs> I kto najfajniejszy ze SKTM-u?
Dobra, wszyscy jesteście fajni. No ale Ludwiczek oczywiście genetycznie, nie dość, że genetycznie, to po prostu przeważa nad wszystkimi i nad wszystkim.
Przeważa nad każdym. Genetycznie jestem inny niż wszyscy.
Tak jest. Słuchaj, Ludwiczek, napiszesz dyplom, skończysz już studia. Co dalej? Gdzie ty siebie widzisz?
Ja mam parę planów jeszcze.
Ale nikt nie wie, co masz w planach.
No, wiesz, chciałbym się zająć też trochę aktorstwem, bo to jest coś, co ja kocham, co studiuję, co zawsze chciałem robić. No, tam niedawno zagrałem w teledysku u Sebastiana Fabijańskiego i Piotrka Roguckiego, więc to jest taka rzecz, którą ja bardzo lubię, czyli po prostu grać i chciałbym grać gdzieś. Jeżeli będzie okazja zagrać w filmach pełnometrażowych, no to na pewno będę...
Myślałam, że jak usłyszałam P, to już myślałam, że wiesz, co powiesz.
Co? <laughs> Ale to tylko z tobą mogę zagrać.
Ale widziałbyś...
<laughs> Z żadną inną.
Możemy się dogadać.
<laughs>
A ja też teraz będę w serialu.
Tak? Jakim?
Potem ci powiem.
Dobra.
Słuchaj, ale wolałbyś właśnie grać, wiesz, jednak za kamerą, czy wolałbyś na przykład w teatrze?
Nie, wolałbym za kamerą, ponieważ kocham świat YouTube'a i kocham tutaj to, co robię, więc nie miałbym czasu po prostu siedzieć i kuć cały czas roli. Wiem, ile to jest pracy, przygotowanie swojej postaci do teatru. Wiem, jak moi koledzy już w zawodzie siedzą po nocach po prostu i wiesz, i kminią całymi nocami.
Nie miałbyś takiego życia prywatnego chyba i nie mógłbyś też się spełniać w innych...
Już mam małe, a... <laughs> No właśnie.
Dobra, Ludwiczek, ja już się dowiedziałam wszystkiego, mam nadzieję, że wy też, ponieważ no, ty nic nie rozjaśniasz tym swoim widzom.
Nie no, na Instagramie trochę tam gadałem, odpaliłem live'ika.
A, bo musicie wpadać na Instagrama.
Tak, Ludwiczek Podłoga Top na Instagramie. Nie no, na TikToku też zrobiłem sobie live. Tak?
A to do mnie.
Do ciebie? Nie, do ciebie. <laughs>
Jest dobrze.
Dobrze.
<laughs> Dziękuję tobie bardzo, Ludwiczek.
Dziękuję ci również bardzo.